Sing It Karaoke Battle! Ja nie wiem, czy mam mikrofon dobrze ustawiony. To jest chyba to. O! To jest to, że się śpiewa. O! Ja muszę to wziąć! Proszę, proszę, mnie, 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 mnie. O! In the back of my mind, you die. And I don't even cry. No, and I sing a tear in my eye. <laughs> Czemu oni musieli mnie kurwa tu wziąć? No ja pierdolę. Jo, ale kurwa cringe. Nie wiem, czy oni mnie słyszeli nawet. Does it hurt your feeling when players send angry crying emojis? No. Ja nie znam tych piosenek w ogóle. Ja nie znam tych piosenek. What the fuck is this? Dajcie mi jakąś piosenkę, co znam.
'Cause I'm 0 to 60, 3.5.
Okej.
Baby, you got a kiss, now try and dry, dry and dry, shut up and dry and dry, dry <clears throat> and dry.
Dałbym tak 4 nawet, spoko. Nie, może bym troszeczkę downgrade'ował do trójki.
I'm sorry, guys, I'm very
No, jeszcze kurde z tym ściszeniem się. Nie ma za dużo H2O w powietrzach, co nie w płucach.
In the right way, looking like in her way.
Nie, się śmiała.
Love
Dam tego dwójkę, żeby przynajmniej miała courage, że poszła na scenę, co nie?
Almost, almost is never.
Okej. Come on, please me. O, jestem! Hello, guys! Almost, almost is never enough. So close to being in love. If I would have, knowing that you know what me. Okej. To było dobre! Czat, nie powiecie, że to nie było dobre. To było dobre. Nie znałem piosenki, ale przynajmniej miałem courage, że poszłem na scenę. Ale widziałem, że ludzie mieli, kurde, wiesz, dobre reakcje, co nie? Dobre reakcje. What the fuck is this? Dobra, nie będę w nich babą, starą babą.
I said with a whisper, and that was when I kissed her, and then she made my lips her.
Oh!
I could hear the church loud.
Oh! Ale dam za courage, trójkę za courage, że przeszła przynajmniej na scenę, co nie?
Take me to the side.
Jest jeszcze ona.
Hush, don't speak. When you speak, your venom keep it shut. I hate it when you hiss and preach.
Czemu oni zawsze, kurwa, jak śpiewają na tych piosenkach, to oni tak mówią: Please, and a minute in a street, and a minute and a. Ja pierdolę, kurwa, już mnie to szlag trafia.
In the night, come alive, and I sleep, and I.
Travis Scott! Dawaj! Proszę, ja! Proszę, proszę! What the fuck? Wiecie co, walę to! Śpiewam samemu, w dupie to mam.
In the night, coming alive, ain't asleep, ain't a ain't, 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 ain't. Fin, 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 fin. Fajna jest ta gra, not gonna lie. Podoba mi się ta gra, tylko właśnie jest ten problem, że kurwa tylko są piosenki, co baby kurwa znają, no. Tylko ja znam takie, nie wiem, 5% tych kurwa piosenek. A jak znam, to tylko kurwa pierwszy bar i tylko to, GG, you know? No tej nie znam, no patrz, jak znałem kurwa Travisa Scotta Finn, to mi nie dali, no. Ja pierdolę, ja w ogóle nie idę, bo ja nie znam tych piosenek, no. Donator.
Unbelievable.
O! O, jeszcze opuściła! What the fuck, już koniec było? A gdzie ja jestem, ty? Nie powinienem tutaj być? Piąte miejsce miałem! Shut the fuck up! Piąte miejsce miałem!
Ooh, ooh, ooh.
Biorę, kurwa.
Rock my world until the sun.
Biorę, w dupie to mam. Dawaj! Hell yeah! Hello, guys! Ooh, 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 ooh! Rock my world until sunlight. Make this dream the best I ever know. Dirty dance in the moonlight. Take me down, I'm a burrito. Like bro, nawet nie miałem czasu, żeby to kończyć. Ale przynajmniej czat. Nie gadajcie, że kurwa było źle. Nie było źle, było nawet dobrze. What the fuck, skąd przyszedł?
I only see my goals. I don't believe in failure. 'Cause I know the smallest voices, they can make it major.
Ej, czemu ona mnie kopiuje?
I got my boys with me, I just don't dream.
Ona mnie kopiuje!
If you don't meet before, I hope I see you later.
Copy paste, you know what I'm saying? Było słychać mnie. Kurde, ja o wiele lepiej, kurde, zaśpiewałem to. Bardziej ładniej, bardziej wokalnie. A ja tak jak ona, kurde, specjalnie to robiła.
Go, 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 go.
What the fuck? Ty skąd ona to wie, co to jest w ogóle? O hell no. Ej, ale ogarnąłem to, co nie? Jestem tylko jednym chłopem, co tutaj kurwa grałem. Chyba jeszcze ani jednego chłopa innego nie widziałem. Tylko ja kurwa w to gram. To znaczy, że kurde ja mam mniejszą szansę, żeby w ogóle grać w to. Nie, to kurwa, ja nie mam szans. Patrz, ile kurwa ludzi bierze to. O he.
If the world was ending, I wanna be next to you.
I to chłop jest! Daję piątkę. Za postać bardzo oryginalna. Zamknij się już.
If the
Już mi się kurwa denerwujesz. Oryginalna postać, bardzo fajna, twarz zarąbista, you know what I'm saying? No może spodnie, kurwa, nie wiem, czy to są spodnie, czy to kurwa pampers. Oh hell no. What the fuck is this?
Where the north wind meets the sea, there's a river full of memory.
<laughs> Co to kurwa za ryba jest w ogóle?
Come, my darling, hold me down.
What the fuck? Dobra, za te śmianie czwórkę dam.
When all is lost and all is found.
Za te śmianie czwórkę dam. Dobra, trójkę jednak dam.
Dollar bills, watch you falling for me.
Dawaj, śpiewam to, kurwa.
Love the
Jest!
Dollar bills, dollar bills, watch it fall for me. I love the way that they fall, dollar bill, dollar bill, keep on falling for me. I love the way it feels on me. Ja szczerze, ja śpiewam swoje własne remiksowe piosenki, ja nie znam tej. Chciałem tą piosenkę i zapomniałem, że chciałem tą piosenkę.
Welcome to the internet.
I love Stray Kids. I love Stray Kids. Sceny idź, sceny idź, what the fuck? Co to jest za koszulka? Ja nie wiem, jak to kurwa Roblox pozwala. No oni lubią tam kurwa tych minorów, te PDF-ów, takie rzeczy. To też rozumiem. Ja umiem to zaśpiewać, ja umiem to zaśpiewać.
Banging and banging and echo through the halls.
Dawaj, dawaj, dawaj. Hell yeah. Hello, hello. Here I go, bring it back, bring it, bring it, bring it back. Wanna crack the wall, bang it, bang it, bang it, bang. Wanna eco, to the hall. Pulling up, fresh face, banging new dish, Lisa on the face, soak up, all new, so I cut. Go, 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 the root of the bloom. Hell yeah! Ej, szczerze powiem, że kurde dobry freestyle tam zrobiłem na środku. Nie wiedziałem, co tam chyba jest za tekst. Bang! Zarąbiście! Może nie było to 5 of 5.
I wanna watch the world burn. I got the gasoline.
Dawaj mi to, dawaj mi to, dawaj mi to.
I wanna watch the world.
Hell yeah! Come on. I want to watch the world burn! I got the gasoline! I want the world to burn! Fuck, never mind. And everyone turn! Mean, mean, mean! Oh, yeah! Fiend, fiend, fiend! I want to burn the world down! With the gasoline around! Ej, ale to było dobre, freestyle? Ej, kurwa, już mi się tam zaczyna więcej i więcej podobać te. What the fuck?